Cześć! W tym filmiku zobaczycie Nikki, przyjaciółkę Barbie z serialu Barbie Life in the Dreamhouse. W zestawie znajdziemy lalkę Nikki wraz z akcesoriami, czyli z fioletową torebką, bransoletką, naszyjnikiem, kolczykami, butami i z dodatkową sukienką. Nikki ma długie kasztanowe włosy, lekki makijaż, ma nawet doczepione rzęsy. W uszach ma złote koła, różowy naszyjnik, bluzkę w kolorach tęczy i spódniczkę w kolorze zielonym. Tutaj ma różowy pasek ze złotym elementem, złotą bransoletkę i torebkę w kolorze fioletowym w różne wzory. Na nogach ma brązowe buty na wysokim obcasie. Lalka ta potrafi zginać nogi, podnosić się bardzo wysoko. Porusza także rękami i również je zgina, a także rusza dłońmi. No i oczywiście rusza głową. Za chwilkę ją ubiorę w drugi strój, abyście mogli zobaczyć ją w całej okazałości. Mamy Nikki w drugiej sukience, do której ta torebka również idealnie pasuje. W głowie mamy również tutaj odcienie koloru fioletowego. U góry mamy taką nietypową panterkę różnokolorową. Sukienka jest wiązana na szyi różową wstążeczką. Nikki i inne lalki znajdziesz i zakupisz na naszej stronie megadyskont.pl.